Witajcie w kolejnym odcinku Newsu z Valoranta. Co sądzicie o Waylay? W drużynie Lewiatan zostaje przeprowadzona zmiana, w zamian za francuskiego gracza Nathan N K zostaje wprowadzony amerykański gracz Rossi. Drużyna Envy powraca jako drużyna esportowa do Valoranta. Znajdziemy w drużynie Kenezera, Extera, Popinwola, Insparwala, Intuixa. I na trenerce będzie siedział Stune F P S, który wcześniej był trenerem drużyny T jeden. W drużynie F P X zostaje wprowadzona zmiana, w zamian za gracza z Tajwanu, Berlin, zostaje wprowadzony chiński gracz Shrimp. W drużynie N R G zostaje wprowadzona zmiana, w zamian za gracza ze Stanów Zjednoczonych Verno zostaje wprowadzony gracz Brau, który jest z tego samego kraju. Na egipskiej scenie Valoranta zaczyna robić się głośno z tematu niewypłacania turniejów przez firmy trzecie. Problemu poruszyła drużyna Okupi. Drużyna Okupi wydała oświadczenie, w którym mówi: Team Okupi podjął decyzję o nieuczestnictwie w tym sezonie Valorant z powodu niezapłacenia przez Riot Games naszych zaległych należności finansowych sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego do tej chwili, które wynoszą około osiem tysięcy U S D więcej. Ten problem dotyczy nie tylko nas. Wszystkie zespoły mają niezaliczone płatności, ale większość boi się przyznać. W rezultacie turniej jest teraz wypełniony przez zespoły mieszane, a nie organizacje zawodowe, co wyraźnie pokazuje negatywny wpływ słabego zarządzania na jakości konkursu. Mimo wielu obietnic, Riot Games wciąż unika komunikacji o opóźnieniach płatności, co dowodzi nieprofesjonalne podejście, szczególnie wobec zespołów z Bliskiego Wschodu, które są nieuczciwie traktowane w porównaniu z innymi regionami. Szokujące jest to, że nowy sezon jest rozpoczynany, podczas gdy poprzednie długi pozostają niezapłacone. Jak można budować silną ligę, jeżeli tak się traktuje drużyny? Wzywamy Riot Games do przejrzystości i dochowania zobowiązań wobec graczy i zespołów przed rozpoczęciem promocji nowego sezonu. Dziękujemy za wsparcie i zaufanie. Zespół Okupi. Miniony czwartek wydali również oświadczenie, w którym mówią: Podwójnie bez odpowiedzi od Riot Games dotyczących należności finansowych oraz po konsultacji z naszym zespołem prawnym oficjalnie postanowiliśmy podjąć działania prawne przeciwko Riot Games w Egipcie. Nasz pozew ma na celu zablokowanie wszelkich tytułów Riot Games w tym kraju, zażądanie prawidłowego odszkodowania i złożenie oficjalnej skargi do Egipskiej Federacji Esportów. Za pomocą tych środków poszukujemy orzeczenia, które uniemożliwia wydawanie jakichkolwiek zezwoleń na turnieje lub wydarzenia powiązane z Riot w Egipcie. Jesteśmy naprawdę szokowani, że nadchodzący sezon może zacząć się bez rozwiązania tej katastrofy finansowej. Jeszcze więcej szokujące jest to, że niektóre zespoły nadal uczestniczą w turniejach Riot, pomimo ciągłego zarządzania finansami i niepłatnych nagród. Co za hańba! Dodatkowo chcemy wyjaśnić, że nie obchodzi nas to, czy turniej został zorganizowany przez Riot, czy inną firmę. W końcu turniej rozgrywa się pod nazwą Riot i kwalifikuje zespoły do międzynarodowych imprez na Riot. Nie ma dla nas również znaczenia, czy organizator był odpowiedzialny za płatności i jeszcze ich nie dokonał. W końcu byliśmy na tych turniejach, ponieważ był powiązany z Riot, a Riot był jedynym gwarantem. Wzywamy wszystkich graczy i drużyn do bojkotu wszy-, wszelkich turniejów związanych z Riot Games, ponieważ firma ta nie szanuje swoich graczy ani regionu. Nie mają również innej możliwości. Wnosimy tę sprawę do sądu, aby zabezpieczyć nasze prawa oraz praw wszystkich graczy, którzy zostali pokrzywdzeni.
trzydziestego marca wystartuje Champions Tour w Chinach. Ze znanych drużyn możemy znaleźć F P X, E D G, D R G, Trace Esports. Są dwa podziały drużyn, grupa Alfa oraz grupa Omega. Cztery drużyny z sześciu mogą awansować do playoffów oraz drużyny z bilansem pięć zero, cztery jeden, trzy dwa awansują. Ci, co zajmą pierwsze miejsce w tabeli, otrzymują bezpośrednio przejście do górnej drabinki półfinałów. Miejsca drugie i trzecie przechodzą do ćwierćfinałów, a czwarte miejsce zajmuje dolną drabinkę. Na graczu Zellsis z drużyny Sentinels spadła fala krytyki za to, co powiedział w wywiadzie, a oto kawałek jego wywiadu.
You're actually retarded. It's better. Like, Zach, you're actually retarded.
Ludzie oburzyli się o słowa retard. Zellsis napisał oświadczenie, w którym pisze: Użyłem w podcaście krzywdzącego słowa i szczerze za to przepraszam. Obiecuję, że pracuję nad trwałym usunięciem tego słowa ze swojego słownika. Nie potrzebuję nikogo, kto by mnie bronił. Na ten tweet napisała Sara oraz odpowiedział jej Zellsis. Jeśli mógłbyś powiedzieć ludziom, że przestali mnie nękać, to też byłoby miło. Byłem dla ciebie miły, nawet po tym, jak mnie zaatakowałaś. I chociaż nic nie zrobiłem ani nie powiedziałem. Nie sądzę, że powinnaś być nękana, ale przestań być brzydką suką, a może ludzie będą dla ciebie milsi. I po tym wszystkim ludzie podzielili się na dwie grupy. Ci, co chcą skancelować Zellsisa i ci, co chwalą Zellsisa i wspierają go w jego słowach. Były gracz C dziewięć Vanity wypowiedział się następująco. Dlaczego wszyscy zdenerwowani ludzie wyglądają tak samo? Coś jest nie tak z tą ziemią. Gracz drużyny C dziewięć, Xepa, wypowiedział się. Wow, w końcu cię kasują. Kurwa, kocham to. Pieprzyć cię. A gracz sto Thieves Boostio zrobił copy-paste Zellsisa na tweeta meczu z dwudziestego piątego stycznia, gdzie napisał to samo co Zellsis w odpowiedzi do Sary. Warto dodać, że Valorant jeszcze nie wypowiedział się na ten temat, ani nie wpisał Zellsisa do listy kar.